Cześć kochani, możecie się zdziwić, że tym razem widzicie mnie, ale ja nagrywam się, żeby Wam powiedzieć, że dzisiaj niestety nie będzie odcinka takiego przygotowawczego do wyjazdu, ponieważ kilka planów nam się posypało w tym tygodniu, jednak nie mogliśmy zrobić tych rzeczy, które planowaliśmy, a dodatkowo Krzysiu się rozchorował i właśnie siedzi w busie tutaj zabunkrowany wszędzie, żeby tylko miał ciepło, Webasto chodzi. My z Olkiem jesteśmy u moich rodziców w domu, żeby się odizolować, żeby się nie zarazić. To jest taki plus właśnie tego, że mamy dwa mieszkania, że tak powiem, i możemy sobie się odizolować, żeby się nie rozchorować.
No, ale do rzeczy. O czym będzie dzisiejszy vlog? Zabierzemy Was na spacer po pięknych uliczkach Montecorto. A te widoki, które widzicie, to góry znajdujące się w pierwszym parku narodowym w Andaluzji. Parque Natural de la Sierra de Grazalema zajmuje obszar ponad 53 hektarów. A my mieszkaliśmy wśród tych widoków 3 miesiące. Montecorto to miasteczko i gmina w prowincji Malaga. Jest bardzo urokliwe, a wokoło jest dużo miejsc do odwiedzenia. Już same trasy dojazdowe są niesamowicie widokowe i malownicze krajobrazy nieraz zapierały nam dech w piersiach. W tajemnicy Wam powiem, że naprawdę okropnie tęsknię za tym miejscem. No bo wyobraźcie sobie teraz absolutną ciszę. Wychodzicie na dwór z kawą w ręku. Przed wami rozpościerają się lekkie, przepływające przez góry chmurki, a z pastwiska obok dobiegają dźwięki dzwonków krów. Ptaki ćwierkają, a ty oddychasz pełną piersią.
Cześć, jesteśmy w miasteczku Montecorto. Jest ono bardzo małe, ale też bardzo urokliwe. Pomalowane chyba w całości na biało, także z daleka już je widać. Jest tutaj taki dosyć spory parking, trochę jest tutaj nierówno, bo jest tak pod górkę, ale myślę, że da radę jakoś tak się ustawić. W każdym razie no jest gdzie stanąć.
Cześć. Z drugiej strony kamery.
Po lewej stronie mamy piękny, urokliwy kościółek.
A to jest policja.
Tak, tutaj jest policja. Ogólnie ciekawe jest to, że ludzie tutaj po prostu jak się wchodzi do czyjegoś domu, to jakby w środku mają podwórka i tutaj na przykład też widać po lewej stronie jest mur, ale od góry widać, że są drzewa i teraz na przykład ja widzę drzewko cytrynowe, jakieś tam inne suche drzewko.
Tutaj tak wystaje, o.
Dobra, Olo, idziemy. My kierujemy się w tamtą stronę, bo już też jak wygooglujecie sobie Monte Corto na Google, no to też widać tam na pierwszym czy drugim zdjęciu taki śliczny wodospadzik i naprawdę jest mega śliczny. Już go widzieliśmy, bo tutaj ogólnie przejeżdżaliśmy autem, ale idziemy teraz z bliska, zobaczcie, jak on wygląda i Wam też go pokażemy. Dotarliśmy do głównej atrakcji Monte Corto.
Wodospad. Jezu.
Pani Virginia Woolf. Ale nie do picia woda. To nie jest jakieś źródełko może?
Może to woda słona. Mama.
Ania skupiona. Ale już się przypilnowała i zamknęła buzię.
Miałam zamkniętą od początku. Nie wiem. Woda imienia tej kobiety.
Tej pani. Uf. Virginia, uf.
To nie są chyba kokosy, wiesz?
Jak dawno tego nie widziałem. Tych pasków.
Tu do góry, tak?
Te ładne te. Ale prawidłowo, bo opierają o budynek koła. Jakby miał ręczny puścić, no to... Widzisz? Wbije się w mur. Jest mnóstwo łańcuchów. I takich tego typu rzeczy w drzwiach. Ja to w sumie pamiętam tylko i wyłącznie z tych post-PRL-owskich czasów.
No ja też pamiętam, że mieliśmy coś takiego.
O, tutaj coś jest. Bar. Idziemy, może tutaj co? Bo się ciekawie zapowiada.
No bo turystów nie ma. Ej, Bardiego.
W Hiszpanii jest taka loteria i podobno Hiszpanie mają z tym bardzo duży problem, właśnie z takim, powiedzmy w cudzysłowie, hazardem, z wykupywaniem tych losów i tak dalej. No i widzimy, że faktycznie jest tego sporo, bo poza takimi budkami, ale takimi naprawdę mikrobudkami, takimi jak na McDrive'ie, takie wiecie, maleństwa, to w takich budkach ludzie potrafią siedzieć właśnie gdzieś w miastach i sprzedawać te losy. Też potrafią mieć takie standy, gdzie właśnie można zakupić takie, wiecie, przenośne. Nawet ostatnio jak byliśmy w Cadiz w barze, zamawialiśmy churrosy w churroserii, no to właśnie jeden pan po prostu sobie przyszedł, wyciągnął z plecaka, rozłożył stand i sprzedawał losy. Także no naprawdę jest to bardzo, bardzo...
Dziabnął sobie krzesełko z baru i zadowolony.
Tak.
No tylko, że no wiecie, no tutaj jest... Nie ma co ukrywać. Fakt jest taki, że no jest ciężko z pracą.
Grábalo, grábalo.
<laughs> Problem jest taki, bo myślą panie, że z Włoch chyba jesteśmy.
Chyba.
Problem jest taki, że no jest tutaj ciężko z pracą czasami, tak? Są pewnie takie, tak jak zresztą w Polsce, jak ktoś, bo z reguły zauważyłem taką tendencję właśnie w tych sprzedażach loteriowych. Właśnie dużo osób takich sprzedających to są albo osoby starsze, albo osoby no nie do końca pełnosprawne. Po prostu mają jakieś tam, o, coś ciekawego. Po prostu mają jakieś tam dolegliwości, z czym pewnie mają problem ze znalezieniem pracy normalnej, powiedzmy. No i zresztą jesteśmy w Andaluzji.
Tutaj chyba dojdziemy do tego baru, który ma teoretycznie dobre opinie i tak myślę, żeby wejść.
No to idziemy.
No, to idziemy. Ale ogólnie energii nie można im odebrać, nie?
Ogólnie to... No i ogólnie tutaj jest tak, jak widzicie, te panie to teraz są po prostu przebrane za tych sprzedawców loterii.
Nagrywaj. Nie widzę żadnego razu. Tak, czy wy chcecie jakiś tapas?
Chcesz tapas?
Jakieś, możecie wybrać mięso, rybę, albo sery, albo tortilla de patatas. Chyba takie tortilla.
Nie.
Czy chcecie deskę mięs?
No.
Idziemy na dwór, czy...
Tak.
Dobra.
Tylko nie wiem, czy nie zamawiamy teraz?
Mhm.
Tak? A do picia?
Kawę?
Serio chcesz kawę? Ja nie chcę kawy.
Ja też nie chcę, no to co? To zim...
Wino?
No dobra.
Czy piwko małe?
No to weź sobie piwo, ja nic nie chcę.
No, ty nie chcesz piwa?
Nie.
Uno pequeño ro. Cerveza. Vía. Una tapas con queso i una tapas con carne. Una tapa carne mechada. Carne por
Tapas.
Vale, quiere para ella el pan, la carne. No. Solo la carne. Una y una de queso. Una queso. Jedno mięso dla was, czy jedno?
Jedno.
Una carne, pruébala y si gusta, pide más. Idźcie do stolika. Gracias.
Gracias.
Gracias. Nagrywasz cały czas?
Mhm.
Nie wiem, czy będzie nas słychać, bo jak to w Hiszpanii w barach jest bardzo głośno. Ja powiem wam szczerze, że no w sumie odkąd jesteśmy w Hiszpanii, to spróbowałam tylko łyczka wina, które Krzysiu kupił do gotowania risotto. I teraz jakoś tak... Gracias. <laughs>
Gracias.
Teraz jakoś się tak pokusiłam i zamówiłam sobie piwko takie małe, bo widziałam, że wszyscy na stołach mają takie piwko i tak mnie jakaś naszła taka ochota, więc sobie wzięłam i tak zamówiliśmy sobie takie małe tapas, powiedzmy, tylko że bez chleba. I tutaj mamy właśnie z serem, widzę, że jest też polane oliwą, a tutaj jest mięso dla Olka i dla Krzysia. Także będziemy próbować teraz testować, zobaczymy, jak to smakuje.
Zapłacone? Dopiero przy wyjściu. Ej, a pamiętasz, jak byliśmy w Madrycie? Burgerka? W tym barze na parkingu?
Ja tam klapka zgubiłam.
A ja tam zjadłem burgera za darmo.
Ej, faktycznie! Tak było.
Podejrzewam, że to jest jakiś tam lokalny.
Bardzo dobry jest ten ser. Olek, spróbuj. Spróbuj mięsko. Nie? Spróbuję piwo. Nie pamiętam, kiedy ostatnio piłam piwo.
Wody jadą.
Hiszpania jest głośna. <laughs> Naprawdę.
Energiczna, nie?
Ale ser plus ten suchar.
Mamo, pan się na mnie patrzył. Na mnie, nie na ulicę.
Ale ser bardzo mi smakuje. Bo byliśmy też w tym tygodniu w innej restauracji, no i faktycznie było widać, że tamta restauracja jest bardziej taka, no, restauracja, tutaj jest bar.
Znaczy
I tam deska jakby serów, powiedzmy taka do dzielenia się, kilka serów.
Ma czemu tak mało dostaliśmy?
No właśnie, była dużo większa ta deska, na talerzu po prostu było dużo więcej serów. Było jeszcze pokrojone winogronko, były jeszcze migdałki solone, jeszcze coś tam było. Także dużo, dużo więcej, dużo większa porcja. I tak samo z szynkami też była inna szynka, były chyba dwa rodzaje szynki, nie? No, także inaczej to dosyć wyglądało w, powiedzmy, że większym mieście, w Rondzie, w restauracji, a tutaj w takim małym miasteczku, takim bardziej powiedzmy, że lokalnym. I w takim lokalnym barze, gdzie faktycznie widać, że są lokalsi. Ale naprawdę jest to całkiem smaczne. Nawet w sumie nie wiem, jakie są ceny, bo nawet nie mają tutaj menu, więc nie wiem, ile za to zapłacimy.
20 euro. 20 euro, bo jeszcze dostaliśmy licencję do nagrywania, więc
Nie było menu, nie wiedziałam, jakie są porcje. Spróbuj, kochanie. Naprawdę, tata zjadł już jeden kawałek.
misiek bardzo dobra jest.
A co jak mi nie będzie smakować?
To ja zjem.
No tata zje. No, także to by było na tyle, jeśli chodzi o porównanie baru lokalnego w małym miasteczku, a restauracji w dużym mieście w Rondzie.
W naszym porównaniu, niestety nie mieliście okazji być z nami w Rondzie.
Tak. Tak, bo byliśmy w sumie zaskoczeni troszeczkę, bo gospodyni, która nas gości w tej pracy, w której jesteśmy, na tym workawayu, zabrała nas po prostu nieoczekiwanie do restauracji, więc nie byliśmy na to przygotowani i też nie chcieliśmy nagrywać, bo to było takie bardziej, powiedzmy, że prywatne między nami, więc nie nagrywaliśmy. Krzysiu?
Jeszcze tak do zakończenia, dogrywka mała.
Tak, właśnie przyszła pani tutaj z baru, widzi, że jesteśmy turystami, że nie potrafimy dobrze mówić po hiszpańsku, więc przyniosła nam taką ulotkę. Daj, Oluś. Taką ulotkę nam przyniosła właśnie tutaj z taką trasą pieszą, że można sobie obejść tutaj całe Monte Corto. My widzieliśmy na Google Maps, że są tutaj trasy piesze i mieliśmy w planie tutaj się przejść, ale bardzo miłe to jest, że właśnie pani przyniosła nam tą mapkę i nam pokazała i powiedziała właśnie, że można się tu przejść, że jest bardzo ładna trasa, tutaj nawet jest chyba jakiś wodospadzik czy coś takiego, więc myślę, że przejdziemy się może jutro. Dzisiaj już nie, ale jutro tak. <laughs> Za to wszystko zapłaciłam 4,70, czyli jeszcze nie wiem w sumie, czy nagrywaliśmy to, bo domawialiśmy jeszcze z Olkiem.
Idziemy.
Domawialiśmy jeszcze z Olkiem sok pomarańczowy. I za to wszystko zapłaciłam za małe piwko, za tapas z serem i z mięsem. I właśnie za ten sok zapłaciłam 4,7 euro. Więc w sumie no, byliśmy przygotowani w sumie na większą kwotę, no bo jakby ja widziałam, tutaj nie mieli menu, ale widziałam to menu w restauracji w Rondzie. No i wiadomo, no nie ma co porównywać restauracji do takiego małego baru, ale no przygotowaliśmy się na ciut większą kwotę, ale naprawdę całkiem, całkiem spoko. Jak na moje, z tego co widziałam, pani liczyła na kalkulatorze i mi mówiła, chyba to piwko kosztowało euro 70. Wydaje mi się, że tapas z mięsem kosztowało 2 euro. Ten soczek Olka jakieś tam też grosze. No, także naprawdę bardzo, bardzo w porządku. Chyba będziemy częściej chodzić.
Znajdźcie mi bar w Polsce, w którym zapłacicie, ile to będzie na polskie? No ponad 2 dychy. Za piwo i takie snaki, przystawki takie. Nie były duże, ale uwierzcie mi, tu wiecie, jakość, nie?
20 zł.
Jakość. Przede wszystkim jakość.
No, bo to są lokalne produkty i tu czuć, że to są lokalne produkty. Więc ja myślę, że naprawdę jak najbardziej na plus i mamy naprawdę z miejsca, gdzie docelowo jesteśmy u tej naszej gospodyni, no to mamy tutaj do tego miejsca 11 minut, więc może nawet będziemy tutaj częściej. O, tutaj mijamy kolejny bar, ale no właśnie tak jak widziałam po opiniach w internecie, no to nie miało to tutaj zbyt przychylnych opinii. No i jak widać, pustki.
W środku chyba były dwie osoby.
No, ale to naprawdę niewiele.
Zobaczcie.
<clears throat> A tam jest już parking, nie ten tutaj z brzegu, wy go nie widzicie jeszcze, zaraz zobaczycie, ale fura. Olo, zobacz. No. No, dwa kociaki teraz. O.
Był jeden. Ej, mamo.
Tu możesz pomarańczki skonfikować.
Mamo.
Tutaj mamy ten kościółek. O, no i tutaj jest właśnie ten parking, na którym zaparkowaliśmy busika.
I zostaniemy na nockę.
Jesteśmy już przed busem, no tak jak mówiliśmy, jest to naprawdę bardzo małe miasteczko.
Z tego, co widzieliśmy tutaj, co nam pani pokazała, to jest trasa spacerowa dookoła miasteczka. Tutaj obok nas jest las, tam się wchodzi mocno pod górkę, więc jeżeli pójdziemy, raczej nie dzisiaj już, bo już jest późno. Na jutro mamy trochę inne plany, więc no może następnym razem tutaj wpadniemy i się przejdziemy właśnie tą trasą. A teraz idziemy do busika robić obiad, kolację i mamy jeszcze jedną rzecz do zrobienia. Dziękuję Wam za dzisiejszy wspólny spacer i do zobaczenia.
Mamo?
A, i bardzo ważna rzecz. Jeśli jeszcze tego nie robisz, koniecznie nas zasubskrybuj, daj łapkę w górę, jeśli ci się podobało.
Olek, nie, nie.
I widzimy się niebawem.